Wiele ludzi pyta, co się właściwie dzieje we współczesnym świecie. Bo zauważamy, że się wiele dzieje. I zmiany pogody, i różne ruchy polityczne, gospodarcze. Jak jest na to, jaka jest odpowiedź? Czy rzeczywiście jest koniec świata? Czy on nadchodzi? Czy rzeczywiście te lata, w których się teraz znajdujemy, czy 2012 rzeczywiście idzie ku końcowi? Moja odpowiedź jest nie. Skąd ja o tym wiem? Od dziecka postrzegałam, czy też zajmowałam się, czy też obcowałam z tym wszystkim, co jest niedoświadczalne pięcioma naszymi zmysłami. Obcowałam ze światami równoległymi. Spotykałam się w swoich podróżach duchowych z innymi rzeczywistościami. Jest mi znany ten świat duchowy, w nim cały czas się poruszam. I moje wglądy, czy też takie postrzeganie, kiedy patrzę się na ten 2012, czy też patrzę się na przyszłość świata, wskazuje, że to jest tylko wyobrażenie, czy też nasze ludzkie wyobrażenie zbudowane na jakichś różnych, nie do końca prawdziwych teoriach, tezach. Więc chciałabym zapewnić wielu ludzi, że naprawdę nie ma się czego bać. Koniec świata nie nastąpi, świat przetrwa, Ziemia przetrwa i gatunek ludzki przetrwa. To, co ma miejsce teraz, to świadomość. Chodzi o świadomość i wiedza, która dotychczas była dostępna dla wybranych, czy też skrzętnie skrywana, rozchodzi się, rozprzestrzenia i jest dostępna coraz częściej dla całej populacji. I to jest oczywiście bardzo cenne, natomiast wynik tej świadomości, powiększania świadomości, wywołuje rzeczywiście różne trudne dynamiki, represje, zjawiska, tudzież polityczne, gospodarcze, jak i widzimy, że i Matka Ziemia, nasza planeta reaguje w wyniku naszych działań. Ale o co w tym chodzi tak naprawdę? O równowagę, więc ona tak samo, nasza Ziemia, planeta, dąży do równowagi, do oczyszczenia, samooczyszczenia. Dlatego te zjawiska, które być może będą nas jeszcze nawiedzać, jak różne tajfuny czy też powodzie, Będą sugerowały tylko i wyłącznie to, że wszystko dąży do harmonii, do oczyszczenia się i do zrównoważenia różnych wpływów, które mają związek z władzą i kontrolą. Ten świat, stary porządek świata przechodzi powoli do lamusa. Natomiast nie wyobrażajmy sobie, że to się zdarzy w przeciągu 10 czy 100 lat. To za naszego życia zapewne nie zakończy się ten proces jeszcze za naszego życia, natomiast jesteśmy bez wątpienia świadkami czegoś ważnego. To będzie się działo i jestem przekonana, że masa krytyczna została osiągnięta i wszystko już zmierza w dobrą stronę. W wielu rękach ludzi pojedynczych, jak i całych grup w jakimś sensie jest los świata, ale to są już dobre ręce. Ci ludzie wiedzą, dokąd ten świat poprowadzić. Więc ufam, że i Państwo, którzy mnie teraz oglądacie, zawierzycie tej wielkiej duszy świata, która ma jedyny cel właściwie, uporządkować i doprowadzić do harmonii to, co w niej nie jest. Dziękuję bardzo.